Zauważyliście, że po polskich drogach porusza się mniej niż kiedyś ciężarówek cztery na cztery, sześć na sześć i osiem na osiem. To zasługa coraz większej popularności usług oferowanych przez firmę Tymczasowe Drogi Modułowe. Dzięki drewnianym, kompozytowym i metalowym nawierzchniom układanym przez to przedsiębiorstwo wiele pojazdów nie musi brodzić w błocie. Ale czy tylko o czyste opony chodzi? Nie tylko. Korzyści jest cała lista. Zacznijmy od tego, że każdy pojazd z napędem na wszystkie koła zużywa więcej paliwa, szybciej zużywa opony i ma dużą masę własną. I to są koszty. Rozkładając drogi tymczasowe na placu budowy, można dojechać z ładunkiem żwiru lub betonu bez tak wysokich wydatków i do tego na czas. Ileż to razy zagrzebana w błocie ciężarówka wywołała cały szereg kłopotów, opóźnienia, kosztowną ewakuację, a nawet awarię swoich podzespołów. O takich historiach klienci firmy Tymczasowe Drogi Modułowe już nie mówią. A do jak ciężkich pojazdów służą drogi tymczasowe? Właściwie nie ma ograniczeń. Skoro po modułach bezpiecznie poruszają się nawet zestawy niskopodwoziowe z ładunkami ponadnormatywnymi, to chyba nie trzeba lepszej rekomendacji. Bezpieczeństwo na budowie, redukcja kosztów, lepszy stan techniczny pojazdów poruszających się po tymczasowych drogach modułowych są nagrodą samą w sobie. Firma błyskawicznie potrafi pokryć modułami ogromne powierzchnie i szybko je usunąć po pracy. Usługę można zrealizować w dowolnym miejscu w Polsce i Europie, a firmowi eksperci dobiorą najlepszą technologię dróg do konkretnej sytuacji. Firma działa dwadzieścia cztery godziny i siedem dni w tygodniu. Twoja droga tymczasowa może powstać w weekend, dzięki czemu poniedziałek nie będzie już taki zły jak wcześniej.